Spróbujmy tę dzisiejszą Ewangelię trochę odnieść do tej sytuacji, która teraz jest, tej pandemii. I przyszli jacyś ludzie do Jezusa i mówią mu nowinę, że jacyś tam Galilejczycy składali ofiarę. Chodzi o kult, pewnie gdzieś tam przy synagodze albo przed synagogą. I zabił ich Piłat swoimi żołnierzami. Nie wiemy, o co chodzi dokładnie, ale to była jakaś sprawa pewnie polityczna trochę. I Jezus zaczyna mówić o innych nowinach. To sprowokowało Jezusa danie chyba jednego dodatkowego przykładu. Najpierw mówi, czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy, iż to ucierpieli? I potem znowu, albo czy myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi grzesznikami? Tutaj z kolei chodzi o katastrofę, można powiedzieć, budowlaną, nie? Jakaś wieża się zawaliła i 18 ludzi zginęło. No i oczywiście to bardzo nam przypomina różne nieszczęścia, które mogą ludzi spotkać bez ich winy, można powiedzieć. Nie? Może ktoś utonąć, właśnie wypadek samochodowy, no i ta pandemia cała. Że ludzie chorują i umierają, tak jak na inne choroby. I teraz w tej mentalności starotestamentalnej prawdopodobnie było to znakiem jakiegoś Bożego przekleństwa, braku błogosławieństwa, braku łaski Bożej, jakaś kara po prostu. I niektórzy mogą dzisiaj mieć taką tendencję, żeby mówić, że ta pandemia to kara boska. Trzeba się bardzo wystrzegać takiego myślenia. To znaczy wtedy by się utożsamiało i osądzało każdego człowieka, który umarł na przykład na pandemię, że został pokarany przez Boga. No to jest w ogóle coś strasznego, coś takiego powiedzieć. I zobaczmy, jakie jest wyjaśnienie Jezusa. To jest bardzo subtelne, trudne do uchwycenia. Dwa razy Jezus mówi bynajmniej, czy byli większymi grzesznikami niż inni. W tych dwóch przypadkach Jezus dwukrotnie mówi mniej więcej tak, bynajmniej. Bo to słowo bynajmniej to jest takie trochę literackie, nie? Powiedzmy, może i tak, owszem, to prawda, może byli grzesznikami. Ale Jezus odwraca uwagę od nich, od tych wydarzeń na nas. By każdy pomyślał o sobie. Powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie.
A w drugim przypadku mówi, powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I to jest podobnie tak samo może nie oznaczać, tak mi się wydaje, że też was spotka jakaś katastrofa. To nie o to chodzi. To podobno zginiecie, czy tak samo zginiecie, może oznaczać już raczej przeniesienie tego nieszczęścia na życie wieczne. Bo Jezus mówi, już to szukam, jeśli się nie nawrócicie, jeśli się nie nawrócicie, to chodzi tutaj, przenosi to na sprawę zbawienia, nawrócenia. To jest bardzo ważne, to znaczy te zagrożenie, jakie istnieje nad życiem człowieka, to jest zagrożenie potępienia wiecznego raczej. O tym trzeba myśleć, bo temu też między innymi służy nawrócenie, żeby się uratować od wiecznego potępienia. No i potem jest ta przypowieść o tym drzewie figowym, obłożonym, okopanym po to, żeby jeszcze jeden rok poczekać, bo może wyda owoc. To jest właśnie przykład na tę cierpliwość i miłosierdzie Boga dla nas, który daje nam czas na nawrócenie. Wczoraj akurat miałem dyżur w katedrze, żeby spowiadać. No i akurat tam połowę czasu spowiadałem, a resztę godzina mi została wolnego i sobie poczytałem jeszcze raz o tym, co to są odpusty. To jest w ogóle bardzo mało eksploatowany przez nas temat. Odpust cząstkowy i odpust zupełny. Dlaczego o tym mówię? Bo mówimy dzisiaj o nawróceniu. Nawrócenie ma dać nam życie wieczne, żebyśmy uniknęli kary. Znaczy, mówiliśmy przed chwilą o karach, nie? Boskich. A właśnie w odpusty celem bezpośrednim i właśnie jedynym chyba jest uniknięcie kary. To jest bardzo ważny temat. To znaczy, już powtórzę, bo to nigdy dość, że każdy grzech przebaczony w spowiedzi jest przebaczony i tak dalej, ale pozostaje do odpokutowania kara za zło, które się dokonuje przez nasze grzechy. Rozumiemy się? Przebaczenie Boże nam dało czystą kartę, ale musimy odpokutować za zło, które popełniliśmy w świecie. Nie? I właśnie odpusty darują kary. I na przykład to, co jest niesamowite w odpustach zupełnych, całkowity, zupełny odpust, że człowiek, który dostępuje takiego odpustu, To tak jakby był dopiero co ochrzczony i na pewno nie pójdzie do czyśćca. Nie wiem, czy ja to dobrze zrozumiałem, ale to jest tak niesamowita łaska odpustu zupełnego, który oczywiście nie jest taki łatwy do uzyskania. Znaczy, wiecie, jakie są te warunki podstawowe. W stanie łaski uświęcającej, spowiedź, komunia przed lub po odpuście. Nie? Trzeba odmówić modlitwę do Ojcze Nasz i wierzę w Boga, zdaje się. Właśnie tak jest precyzyjnie powiedziane. No i oczywiście najważniejszy, najtrudniejszy warunek, że brak jakiegokolwiek przywiązania do grzechu, nawet najmniejszego. To jest najtrudniejszy z warunków. Przywiązania, uzależnienia, tak jakby na stałe, nie? Jakiegoś zła. To jest chyba najtrudniejszy warunek. I oczywiście tam cała lista jest podana, kiedy taki odpust zupełny można uzyskać, jest zbyt długa, nie będę tego powtarzał, ale jest jeszcze ten cząstkowy. Cząstkowy to jest jakby po trochu. To samo, tylko po trochu i jest niezwykle łatwo go uzyskać. Na przykład gdybyś za chwilę odmówimy różaniec podczas adoracji po mszy świętej i wystarczy, że towarzyszy temu różańcowi, na sam różaniec lub na przykład półgodzinna modlitwa w kościele, nawet bez różańca, bo za chwilę będzie cały dzień adoracja, to już jest odpust cząstkowy z automatu. Czy odprawienie drogi krzyżowej. Nawet różaniec odmówiony przez rodzinę w domu też już jest odpustem cząstkowym. Nawiedzenie grobu i tak dalej. Oczywiście przypominam też, żeby skończyć podstawową rzecz, żeby odpust uzyskujemy tylko za jedną osobę, czy cząstkowy, czy zupełny, albo za siebie samych, żywych, czyli nas samych. Nie możemy go uzyskać dla innej żywej osoby, nie? Tylko za siebie samych, ale oczywiście często się go uzyskuje dla zmarłego, jednej zmarłej osoby. Długo by jeszcze mówić o tych odpustach, ale to jest bardzo niesamowity temat, jak to jest wielka łaska, którą Kościół nam przypomina, że my jesteśmy przeznaczeni do życia wiecznego, jeśli żyjemy łaską Bożą, tak to przed chwilą pokazaliśmy, te odpusty to jest łaska Boża, to naszym przeznaczeniem jest życie wieczne, więc to też jest bardzo ważne, żeby tą prawdę sobie przypominać. Ktoś, kto żyje bez grzechów ciężkich, ma życie wieczne. Jeszcze jak do tego praktykuje odpusty, no to w zasadzie powinniśmy bardziej myśleć o sobie jako zbawionych niż potępionych. Myśleć bardziej o świetlanej przyszłości, jaka nas czeka tam po drugiej stronie.